Panie redaktorze, problem z uzbrojeniem polega na tym, że my cały czas jesteśmy uzbrojeni, ale na papierze. Wydajemy pieniądze na zbrojenia, nie mamy fizycznie sprzętu w rękach.
To prawda, ciągle są plany przede wszystkim.
W ogóle sytuacja, gdzie my oddajemy sprzęt Ukrainie za darmo i jeszcze dodatkowo skupujemy ukraiński złom, jest w ogóle czymś skandalicznym. I chyba w ogóle, panie redaktorze, najwyższy czas na to, żeby politycy realnie zaczęli ponosić odpowiedzialność za swoje działania. Cały czas się mówi o rozliczeniu poprzedników. Nikt tego nie robi skutecznie, nikt tego nie robi dobrze. 3/4 ich powsadzać do więzień będzie z głowy. Ileż można znosić w kółko i to samo. Panie redaktorze, od 30 lat walczymy z tymi samymi problemami. I czy cokolwiek zostało rozwiązane? Czy jakikolwiek problem w Polsce został rozwiązany? Nie wiem, problem dzietności, problemy nadmiaru produkcji obowiązującego prawa, nie wiem, ciągle składki na ZUS rosną, na NFZ rosną. No i czy sytuacja w NFZ się poprawia? No nie. Wciąż jest ta sama patologia. Nikt nie zna rozwiązania. Pani minister Leszczyna zajmuje się jakimiś alkotubkami, zamiast wziąć się realnie do roboty i zreformować Narodowy Fundusz Zdrowia, doprowadzić do tego, że ludzie rzeczywiście będą przynajmniej wiedzieli, za co płacą swoje składki, bo w tym momencie płacimy składkę zdrowotną bardzo wysoką, dostępu do lekarza jak nie mieliśmy, tak nie mamy i tak musimy leczyć się prywatnie, a jak ktoś ma cięższą operację, to i tak musi składać czy prosić o zbiórkę w internecie. To jest skandal.